Dzień dobry wszystkim. <laughs> Tak jest. 31 maj, niedziela. 31 maj, czyli praktycznie 1 czerwiec. Dzisiaj wyprawa sandaczowa. No, na razie napływamy na miejsca, więc sobie pozwoliliśmy na jakieś tam fanaberie i delikatny trolling. Co dopiero zaraz ja zacznę. Jeśli chodzi o przynęty na sandacza, jesteśmy generalnie bardzo słabymi zawodnikami, jeśli chodzi o tematykę tą. Ja mam przygotowane tutaj moje ukochane bandziory, wszelakie rozmiary, wszelakie główki, ciężary i tak dalej. Tu dzięki uprzejmości kolegi ze sklepu wędkarskiego Wobler w Bydgoszczy mamy do testowania takie oto gumki. Bardziej sandaczowe niż te moje bandyty, podejrzewam. Seba ma kupionych kilka fajnych gumek, takich typowo sandaczowych. Mam ciężkie główki, wiemy gdzie płynąć. Jezioro podbydgoskie. Może na razie nie będziemy mówić na wszelki wypadek jakie. To zależy od efektów. Pogoda jak na razie bezwietrznie w zasadzie. W miarę ciepło. Około 10 stopni. Woda 15 przy powierzchni. Także zobaczymy. Napływamy na jakieś na razie głębsze miejsca, zanim napłyniemy na nasze miejscówki, gdzie teoretycznie powinny być sandacze, to trochę potrollingujemy. No i to w zasadzie byłoby tyle jako wstęp.
Działamy.
Działamy.
Na tym jeziorze.
Właśnie Seba holuje pierwszą rybę z trollingu. Nie zdążyliśmy jeszcze sandaczy połowić, a Seba już szaleje. Prawdopodobnie szczupak, tak Seba, czy dobry okoń?
Szczupak, szczupak. Chyba że okoń to by był, wiesz, hiper mega zmutowany.
Hiperokoń. O, gruby esox. No to będzie taka tutaj klasyczna rybka.
Jest, jest. Dziad.
No ale jest.
No. Był.
O, był, proszę bardzo.
Akurat się wyhaczył.
Auto wypinanie, także lecimy <laughs> dalej na sandacze.
Taki podwymiar.
Dokładnie. Tak jak widzicie, Seba już ma wyłożone swoje przynęty. Zdecydowanie bardziej sandaczowe niż moje bandziory. No ale jak sandacze łowią na kukurydzę.
Sandacze to zweryfikują same.
Dokładnie, dokładnie. Nie takie rzeczy się zdarzały. Na razie nadal trolujemy. Napływamy dopiero na miejscówkę.
Ja założyłem bandziora do trollingu. Też się nadaje. A jakże? Dlaczego nie? W zeszłym roku zresztą podczas spinningowania na innym z podbydgoskich jezior trollowaliśmy gumami, w zasadzie szurając po dnie i Seba holował sandacza, ale spadł przy samym pontonie. Także można gumami trollować. Sandacze widocznie też to lubią.
Na metrowej wodzie.
Na metrowej wodzie, dokładnie. Wtedy było bardzo płyciutko. To był niesamowity trolling. Oranie dna gumami. Ale działało. Były jakieś pojedyncze brania, no i Seby właśnie sandacz, jak mówiłem. Ale nie ma co ukrywać, tak jak stwierdziłem wcześniej, jesteśmy sandaczowymi cieniasami. Dzisiaj <laughs> mam nadzieję się to zmieni. Dzisiaj zostaniemy lordami mętnookich, łowcami. No zobaczymy. Niepoprawny optymizm. Zawsze kończy się tym samym. O! Seba holuje. <laughs> No jest niezła mamucha. Sandacze nie brały. Stwierdziliśmy, że popływamy przy trzcinach trochę. <laughs> No. No jest grubo, jest grubo. Jak mówiłem, albo grubo, albo wcale. Kto wie, może sam zaraz się uwolni. O nie, ten jest wybitnie jakiś.
No nie chcę się uwolnić sam. Dobra, chodź ci pomogę, bo się... Oj kuźwa.
Seba go zaraz odczepi i wraca do wody.
Mierzymy, sesja zdjęciowa, tam te sprawy.
<laughs> Tak, mierzymy dokładnie. Mierzymy, ważymy.
Nie do wiary.
Dobra, dobra. Hop. Ale przyjęcie było, ty. Incredible.
No i jest. Miał być i jest.
Do szybkiego fociszcza może i... Pierwszy na gumę złowiony całkowicie standardowo. Zanderek sobie wraca do wody. W końcu udało się.
W końcu. Walczymy dalej.
No i tak sobie płyniemy. Spływamy z naszych bankowych, sandaczowych miejscówek. Brały jak szalone.
Ja na bankowe, szczupakowe płynie.
Teraz płyniemy na bankowe szczupakowe. Ławka pełna cudów. No cóż. Płyniemy między wyspy, takie dosyć płytkie zatoki. Teraz będziemy próbowali łowić jakieś chociaż małe szczupaki, bo u nas czasu w zasadzie i to by było na tyle pewnie z tej sandaczowej wyprawy. Także kończymy dzisiaj naszą wyprawę. Bilans to w zasadzie dwa małe szczupaki, seby. Jeden na gumę, drugi na strola, na horneta. Mi się udało złowić jednego sandacza, także mam nadzieję, że to jest ten przełomowy. Pierwszy w życiu, tradycyjnie wyholowany, po prostu podbijany z dna przynętą. No i mogło być lepiej, ale mogło być też zdecydowanie gorzej.
No, ogólnie wyprawa zaliczona do udanych.
No tak, no jasne, pewnie. Ryby były, sandacz był, tak jak chcieliśmy złowić sandacza, udało się złowić. Zobaczymy, może następnym razem będzie lepiej.